Szybciej, Twilight! Spóźnimy się na święto koszmarów. To ma być ten szurnięty staruszek z emeryckiego Ponyville? Stars Whirl Brodaty. Ojciec zaklęć morficznych ty w ogóle czytał tę książkę o historii jednorożców? Eee... Lepiej otworzę. Straszna na noc strachy w krąg, coś słodkiego daj na ząb. Jak się miewacie? Świetne kostiumy. Życzę koszmarnej nocy babciu. Od pięciu godzin powinnam leżeć w łóżku. <śm> <śm> Pirate Pips Quick do waszych usług. To moje pierwsze święto koszmarów. Od przyjazdu z Trottingham? Nie! To moje pierwsze święto koszmarów w życiu! Nie plotkować, szkoda czasu! Pinkie Pie, nie jesteś na to za duża? Za duża na darmowe cukiernie? Nigdy! Hmm. I co powiesz? Twilight, dawno nie widziałam tak udanego klauna. Klauna? Spójrz, jak to jest wykończone. Ręcznie haftowane. Świetny kostium. Ach, dziadku. Serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń Razem dzień i noc magii, nie dziś no. My Little Pony, przyjaźnie to magia Starswirl Brodaty to największy czarnoksiężnik ery przedklasycznej yeah! Może sam ponad 200 zaklęć. W bibliotece Canterlotu ma nawet swoją własną półkę. Luna odmieniona. Może powinnam udzielać kucykom lekcji historii. Pomysł jest doskonały. Nie uważasz? Mm, mm, doskonały to! Ej, jesteśmy na miejscu. Kupimy coś do jedzenia! Twilight, Twilight! Widziałeś? Oh. Oh. Niesamłuję! Potem u Chirili dostaliśmy więcej słodkości, prawda, Pip? Prawda. A potem musiałyśmy zaczynać na babcie smiezawodów. <grym _> Rainbow Dash to nie było zbyt miłe. Wyluzuj, staruszko. To jedyna taka nocna psoty. Spike się prawie udławił. To dobra zabawa. Nadchodzi druga grupa. Koszmarnej nocy, Applejack. Cześć, Spike, cześć, Twilight. Fajny kostium. Dzięki, jestem Smokiem. Ona mówi o mnie. Z tą brodą wyglądasz jak piosenkarz country. <śmiech> <śmiech> Może chcecie sobie wyłowić jabłuszko? Dziękuję bardzo. Witajcie na święcie nocnych koszmarów. <laughs> A teraz kucyki, które zbierały cukierki, spotkają się z naszą drogą zekorą i posłuchają legendy o koszmarnej Lunie! <śm> Nie można jej traktować poważnie w tym kostiumie. <śm> Chodźcie za mną, jeśli chcecie, a o Lunie się dowiecie. Czasem ją spotykacie w snach i wiecie już, co znaczy strach. Koszmarna noc nieprzenikniona. Koszmarna luna otojona. Tylko przebranie tak jak co roku ocali nas od luny wzroku. Koszmarna luna nie zna litości. Zjada kucyki, wypluwa kości. Głodna po niebie leci, szuka na ziemi dzieci. Jeśli nie znajdzie żadnego, wróci na rok do świata swojego. A, proszę pani. Jeśli nasze kostiumy chronią nas przed wzrokiem tej całej koszmarnej luny, to dlaczego musimy jej oddawać cukierki? Dobrze, że pytasz, przyjacielu mały. Na lunę jest to sposób doskonały. Gdy zje cukierka, albo lepiej sześć, to już nie wróci, żeby ciebie zjeść! Żniczka Luna! Mieszkańcy Ponyville! Zaszczycamy waszą małą wioskę, swoją obecnością, by dodać nieco blasku temu waszemu przyziemnemu świętu. Jesteśmy zjawą z koszmarów. Od tej pory jesteśmy kucykiem, który pragnie waszego podziwu. Razem zmienimy tę ponurą uroczystość w jasne i radosne święto. Słyszeliście ją? Ona chce nas usmażyć i pożreć. Co? Nie, w żadnym razie. Nie musicie się nas więcej obawiać. Wasza księżniczka chce słyszeć okrzyki radości, a nie strachu. Pani burmistrz? Księżniczka nocy nadeszła! O co wam wszystkim chodzi? Bardzo dobrze? Nie, to nie. Nie zadamy sobie trudu, by się z Wami żegnać. Idę z nią porozmawiać! Ugh, nigdzie nie pójdziesz! To koszmarna Luna! Wcale, że nie! Klejnoty harmonii sprawiły, że jest dobra. Po prostu nie może się dostosować do swojego nowego wizerunku. Księżniczko Luno? Cześć, ja jestem. Star Swirl Brodaty. Doskonały kostium. Masz nawet dzwoneczki. Dzięki! No właśnie! Nareszcie ktoś się na nim poznał. Eee, chciałam cię powitać na naszym święcie. Nazywam się. Twilight Sparkle. Ty uwolniłaś moc klejnotów w harmonii i odebrałaś nam mrożną moc! Chyba się z tego cieszyłaś. Oczywiście. Jesteśmy szczęśliwe. Nie widać tego. Cóż, ja mam wrażenie, że nam nie krzyczysz. Królowa Kanterlotu nie może mówić inaczej. Tradycja każe nam zwracać się do poddanych używając podniesionego głosu i liczby mnogiej! No tak, właśnie dlatego Twoja wizyta wywołała mieszane uczucia. Myślę, że gdybyś się troszkę zmieniła, spotkałoby cię ciepłe przyjęcie. Co mamy zmienić? Choćby ton głosu? Och, żyłyśmy w izolacji tysiąc lat. Nie wiemy, czy damy radę. Głowa do góry. Flatershaj udzieli ci paru lekcji. Jest miła i urocza i ma taki słodki głos. Wynucha! Nie mam cukierków i nie przyjmuję gości! <laughs> Fluttershy, to ja, Twilight! Rzeczywiście. O, księżniczka Luna. O, co takiego? Zaczekaj tu. Fluttershy! Pamiętasz księżniczkę Lunę? Witaj. O, jasne. Twilight Sparkle chwaliła słodycz twojego głosu. Chcemy, byś nauczyła nas mówić tak, jak ty mówisz. Skoda. Zaczynamy lekcję. Skoda. Mamy naśladować ciebie. Tak jest dobrze. Tak, koniec lekcji. Może troszeczkę ciszej? Na przykład. Tak? Świetnie, tak, Flaterszek? Tak. A jak to brzmi teraz? Robisz postępy. A teraz jest lepiej? Tak, doskonale. Ach, dziękuję ci, Fluttershy! Mój nowy ton na pewno zjedna mi przyjaźń wielu mieszkańców Ponyville! Fluttershy! Musisz nas ukryć! Nie wiesz, co się stało! Odebrała jej głos i teraz spokojnie obedrze ją ze story! Nie! Zaczekajcie! Znaczy... nie. Proszę, czekajcie. Głowa do góry! Czas na plan B! To na nic, Twilight z Nie lubili nas i nie polubią. Moja przyjaciółka Applejack ma świetne pomysły. Ona coś nam doradzi. O, ostrożnie, kolego! E e Applejack, księżniczka Luna chciałaby się trochę lepiej przystosować. Do nas? Na serio? Znaczy się, to łatwe. Najistotniejsze jest nastawienie. Rozluźnij się, uśmiechnij, zabaw się, rozerwij, Co? Jak niby miałabym się zabawić? Powiedzcie, do czego to właściwie służy? Trzeba dorzucić pająki do pajęczyny. Dasz radę, księżniczko. To jest naprawdę zabawne. Jak jeszcze mogłabym się zabawić? I śmiało strzelaj! <słyska> Doskonała zabawa! Chcesz łowić jabłka? Mamy najlepsze jabłka w Equestrii, księżniczko. Chcę, byś nazywała nas, mnie, Luną, tak, Applejack. Chcę, aby wszyscy, wszyscy mówili mi Luna! A jak mówi się to jabłka? O, dziewczyny! Widział ktoś z Squeaka? Odłączył się od nas po drodze! Ta koszmarna Luna właśnie go pożera! Ratuj się, kto może! Na pomoc! Ktoś mi odgryzł zadek! To nieprawda! Twój zadek jest cały i zdrowy, ty niewdzięczne stworzenie! Zaczekajcie proszę, nie cofajcie się! Tak bardzo chcę się z wami bawić! Wy się nie chcecie bawić? A co powiecie na to? Punktów zdobywam teraz. Ale nie uciekajcie. To jest rozkaz, nie rozumiecie. Zatrzymać się. Tonem. Dość, Twilight Sparkle. To, co chcemy powiedzieć, wymaga królewskiego i tradycyjnego tonu. Widzimy, że wolicie się bać nas, zamiast nas kochać. Obrażacie nas tą niemądrą uroczystością. Ogłaszamy, że święto koszmarów zostaje odwołane! Niech to. Wszystko tak dobrze szło. Luna się cieszyła, wszystkie kucyki były szczęśliwe, a patrzcie teraz. To jeszcze nie koniec. Co chcesz zrobić? Zrobię to, na czym się znam. Pogadam! Księżniczko? Zostaw mnie, Twilight Sparkle. Księżniczko, przykro mi, że nasz plan się nie powiódł, ale uwierz mi proszę, że Noc Koszmarów to jedno z najbardziej popularnych i lubianych świąt. Tak! Można się zorientować po tych krzykach dzieci, które przede mną uciekają! Księżniczko... Nie chcę słyszeć pisków ani krzyków, jasne? Uh -huh. Chcę ci coś pokazać. Nic ci nie grozi, ale pod żadnym pozorem nie wolno ci krzyczeć. Obiecujesz być cicho. Uh -huh. <noise> Pinki Pie, chyba znasz księżniczkę lunę, bo dzirejka krzykliwych kucyków. Może zawrzemy pokój? Zmieniła, nie jest już groźna ani zła. I z całą pewnością nie chce cię zjeść. No wiadomo, ha? wiem o tym. Jestem prawie jej wzrostu. Jak miałaby mnie zjeść? To dlaczego uciekasz i wrzeszczysz? Dlatego, że to naprawdę fajna zabawa. Zabawa? Pinkie Pie jesteś genialna! I umiem gdakać. Księżniczko! Już wiem, czemu tak trudno jest ci wzbudzić sympatię. Jakoś nie podzielam twojego entuzjazmu. Chodźmy, wszystko ci powiem po drodze. Jeju, nie sądziłem, że moje pierwsze święto koszmarów będzie też ostatnim. Ta smutna mina na nic się zda. Święto koszmarów wciąż jeszcze trwa. Jako że mamy cukierki dla niej, koszmarna Luna może zmienić zdanie. Rozchmurzcie się, proszę. Co to za noc koszmarów bez ofiary z cukierków? <laughs> Nie chcecie chyba, żeby koszmarna Luna was zjadła? <laughs> Ta jej peruka po prostu mnie rozkłada. No i jak? Podoba wam się pomysł? Żegnaj, na nocy. Na zawsze. Mieszkańcy Ponyville! Mieliście rację przynosząc mi ofiarę! Bardzo lubię słodycze! Właśnie dlatego tym razem zjem cukierki i lizaki, a nie was! <laughs> Kf, nie jestem pewna, czy to jest efekt, o który ci chodziło Twilight Sparkle. Zaczekaj! Na co? Na jeszcze większą panikę? A, księżniczko Luno, wiem, że nie będzie już więcej święta koszmarów, ale może mogłabyś wrócić do nas za rok i znowu nas trochę postraszyć? Zaraz, chcesz powiedzieć, że to naprawdę ci się podobało? O tak, naprawdę, to super zabawa! Poważnie? Tak, cały rok czekałem na tę jedną noc. No cóż, więc trzeba przywrócić... Święto koszmaru! A! Jesteś moją ulubioną księżniczką. Ona się zgodziła! Widzisz, oni naprawdę cię lubią! Ale jak to możliwe? Och, najcudowniejsza z. To znaczy. Och, najcudowniejsza z nocy. Droga księżniczko. Kiedy wysłałaś mnie do Ponyville, nie wiedziałam nic o przyjaźni. Dziś spotkałam kogoś w podobnej sytuacji Twoją siostrę, Lunę. Nauczyłam się od niej, jak dobrze jest obdarzyć kogoś przyjaźnią i pomóc mu ją znaleźć. Myślę, że wszyscy się dziś nauczyli, że nawet jeśli ktoś nas trochę onieśmiela czy budzi lęk, wystarczy zaoferować mu przyjaźń, by odkryć zupełnie nową istotę. Nawet jeśli moje przebranie nie zdobyło uznania, to i tak była to najlepsza noc koszmarów w dziejach. <g vaccines> Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus Master Film. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięki montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fiałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska-Jaszczuk, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska, Dominika Kluźniak i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski i Janusz Onufrowicz. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.